Witam serdecznie. Dzisiaj na moim kanale będzie recenzja tych oto szelek marki STIHL. Na pewno zastanawiałeś się, czy warto kupić takie szelki, jeśli nie miałeś z nimi do czynienia wcześniej. Oto dzisiaj będzie jasna i prosta odpowiedź na to, czy warto takie szelki kupić. Ja z kosą McCulloch, to, to chyba jest Husqvarny, dostałem takie szelki. Już troszkę posłużyły, parę lat. Jak widać, już się wyrobiły. Jest no, wgniecenie, nawet pękło na drugą stronę. Są one tak zrobione, że no, ciężko się w nich robi. A teraz mi się tutaj rozwaliły. Postanowiłem kupić coś nowego. No i padło na to, że chciałem znaleźć jakąś recenzję w internecie, no ale nie za bardzo tam się ludzie wypowiadają. A może tak szybka recenzja będzie. Jeśli w ogóle uważasz, zastanawiasz się, czy warto, czy nie warto wydać pieniądze. No generalnie warto wydać każde pieniądze na te szelki, także nie musisz już oglądać dalej. Jeśli się zastanawiałeś, to przestań, nie zastanawiaj się, po prostu je kup. Są tutaj na pudełku. Pudełko wygląda w ten sposób. Unboxingu nie będzie, bo szkoda czasu. Tutaj mi zakleili taśmą, to się tam nie da się tego oderwać za bardzo. W każdym razie na pudełku mamy dwa modele. Jeden to jest ten, który ja kupiłem. Też nie wiedziałem, ciężko się doczytać informacji, co, co do czego, jak na pudełku widać. Tak, tutaj mamy do żyłki, jakichś tam kos, ty, tych tarcz różnych. To są te szelki, które mam. One są takie troszkę dziwne, jakby otwarte, nie, nie ma zapięcia w pasie. To są takie szelki, do których chyba większość z nas jest przyzwyczajona. One są z kolei polecane do tych tarcz, jak widać, do obcinania, tak, nie wiem, widiowych czy z gęstymi zębami. Tutaj jeszcze mamy jakiś pasek, to nie wiem do czego to służy, i chyba torba na, na te szelki do przenoszenia. Jakiś taki dosyć absurdalna sprawa jak dla mnie, no ale dobra, takie coś STIHL produkuje. Yy, kilka słów o tym. Szelki trochę są dziwnie skonstruowane, bo nie zapina się tak jak ich, tak jak mówiłem, w pasie, tylko one po prostu sobie tak wiszą na człowieku. Pierwsze wrażenie jest takie, że nie będzie to działać poprawnie, że, że to jest jakiś po prostu dziwny wynalazek, ale w praktyce jest zupełnie co innego. Szelki w zasadzie myślą za ciebie, Sprawiają, że kręgosłup układa się tak, jak ma się układać. Ja mam problemy z kręgosłupem, dlatego i z ramionami też, także na ramionach kosa zdaje się w ogóle nie opierać. Wszystko, cała, cała siła idzie w biodra. Też to jest tak ułożone, tutaj jest też instrukcja. Szelki należy, o, tu jest. Szelki należy założyć tak, żeby jakby były poniżej pasa, nie, nie powyżej na, na tym, tylko poniżej pasa. I no wrażenie jest dziwne, ponieważ no nie, nie byłem do tego przyzwyczajony. Jest ono dziwne, ale naprawdę to działa, można śmiało, śmiało kupować. O, wygląda to, to na rysunku wygląda to tak. Jak widzicie, to, to nie jest ten model. No w każdym razie, o, to jest ten model. To jest ten model i wygląda to w ten sposób, że, że nie ma tego zapięcia, jak widzicie, w pasie. Natomiast w praktyce jest to idealne. Pracowałem w tym już no, tam parę godzin, zero jakiegoś wysiłku. W zasadzie, tak jak mówiłem, szelki myślą za ciebie, przyczyniają się do prawidłowej postawy. Zawsze po koszeniu bolały mnie ramiona, kręgosłup. Tutaj dzięki tym szelkom no po prostu coś takiego nie występuje. Aż dziwne, że firma nie nagrała żadnego filmu, nikt się tym nie chwali, żadna osoba, która używa tych rzeczy, przypuszczam, że są osoby, które używają tego profesjonalnie, nikt jakoś, no powiem tak, jakbym był poetą, to bym napisał wiersz na temat tych szelek, natomiast no nie jestem, dlatego ta recenzja jest taka, a nie inna. Yy, także nic z tego nie mam, ale jeśli ktoś ma jakieś tam problemy z kręgosłupem, coś go tam boli, yy, ten to zdecydowanie powinien sobie takie szelki kupić. No także to chyba tyle. <clears throat> Nie ma co tutaj przedłużać, nie ma się co zastanawiać. Szelki są warte, no nie, nie chyba sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt złotych tam dałem, także, ale generalnie są warte każdych pieniędzy. Nie ma tutaj w ogóle co do tego żadnej dyskusji. No tutaj, tak jak widzicie, po tych kilku godzinach pracy yy, jest to cienki, cienki plastik i są one tak skonstruowane, że praktycznie nie ocierają w ogóle yy, o to. Nie sądzę, żeby się to kiedykolwiek jakoś mocniej zużyło. Yy, Ja generalnie mam taką tendencję do walczenia z kosą, tak? Gdzieś tam jest, jest trawa czy coś, no tak na siłę tam człowiek próbuje ten, a, a dzięki tym szelkom, dzięki tej uprzęży yy, Spokojnie się pracuje, jakby ta, te, ta kosa prowadzi się, no może nie sama, ale jest o wiele łatwiej niż w takich badziewnych konstrukcjach jak ta. Także to do śmieci, nie warto wydawać na to nawet dwudziestu złotych, także darujcie to sobie i akurat no nie jestem tam zwolennikiem kupowania wszystkich, wszystkiego co firmowe, wszystkich firm, ale akurat tutaj firma się popisała i, i na pewno jest to warte tych pieniędzy.